Strach. Podobno może mi pan pomóc. W gabinecie lekarza zjawiła się Ariane. Miała nie więcej niż trzydzieści lat. Była śpiewaczką i muzykologiem. Diwa wykonywała na koncertach utwory Mozarta i Haydna. Okazało się, że podczas kariery miała problemy z gardłem. Przed dwoma laty dołączył do nich narastający lęk przed widownią. W czasie koncertów zaczęłam słyszeć wrzaski tłumu. To były mikrosekundowe rozbłyski pamięci. Wtedy pojawiał się strach, który całkowicie mnie paraliżował. Lekarz przeprowadził serię seansów hipnotycznych. To zapis jednego z ostatnich. Co słyszysz? Gwar tłumu narasta, jest wokół mnie. Ludzie są bardzo rozgniewani, krzyczą, wyją. W ich złości wyczuwam niezdrową radość. Jesteś na wolnym powietrzu, czy też wewnątrz jakiejś sali? Właśnie wyprowadzono mnie z opery w Strasburgu. Prowadzą mnie na pobliski plac. Tam czeka mnie śmierć. Ariane zaczyna płakać. Spróbujmy zrozumieć, co się dzieje. Niech się pani rozejrzy wokół. Jak ludzie są ubrani. To rewolucja francuska. Ktoś trzyma gazetę z datą tysiąc osiemset czterdziesty ósmy rok. Jestem śpiewaczką. Oskarżono mnie o sprzyjanie rojalistom. Ludzie wyklinają moje nazwisko. Słyszę wyraźnie, jak wrzeszczą Putana la Dux. Uzbrojeni cywile prowadzą mnie na szafot. Ariane przeżywa swoją śmierć po raz wtóry. Gilotyna spada. Chociaż przekleństwa umilkły, strach pozostał. Zabierasz go ze sobą? Już wiem, czemu się boję. Oklaskujący mnie ludzie przypominają tamtych, którzy wrzeszczeli i bili brawo z uciechy, gdy odcinano mi głowę. Ariane została wyleczona, a przynajmniej tak zapewnił mnie lekarz. Nie byłem skłonny uwierzyć w podróż do poprzedniego wcielenia. Gdzie tu miejsce na racjonalizm i logikę? Bardzo chciałem udowodnić, że wszystko to blaga. Poprosiłem przyjaciela, który w tamtych dniach studiował na uniwersytecie w Paryżu. Opisałem w mailu historię Ariane.
Ponieważ znajomy milczał, odłożyłem historię ad acta. A jednak dwa miesiące później dostałem odpowiedź. Przepraszam, że tak późno się odzywam, ale miałem trudną sesję egzaminacyjną. Jeśli chodzi o twoje pytanie, w archiwum uczelni dotarłem do mikrofisz dziennika Les Demi-Tres Nouvelles d'Alsace. To regionalne pismo, które jest wydawane w Strasburgu od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. W jednym z numerów z początku tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego wyszukiwarka wskazała pewien artykuł. Wspomniano w nim o wydarzeniach z Wiosny Ludów z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, jakie rozegrały się w Strasburgu. Jedną z najgłośniejszych spraw tamtego czasu było zgilotynowanie kilkunastu śpiewaczek miejscowej opery, które posądzono o sprzyjanie rojalistom. W ten sposób w zemście na arystokratach rozprawiono się z ich utrzymankami, które nie zdążyły uciec z bogatymi kochankami z miasta. Dziennikarz przytoczył personalia tylko pierwszej z trzydziestu zgilotynowanych kobiet. Była nią Ariane Ledoux.